Witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony jednej z najbardziej znanych kobiet na świecie, królowej Kamili. Poznacie ją od bardziej prywatnej strony, o której mówi się nieco mniej. Mimo upływu lat dla wielu ludzi wciąż jest tą kobietą, która zniszczyła małżeństwo Karola i Diany. Potrzebowała dziesiątek lat, by zasłużyć na nieco przychylniejsze spojrzenie prasy, jak i rodziny królewskiej. Była kochanką, która marzyła, by któregoś dnia zostać królową. I choć był czas, że nikomu nie mieściło się to w głowie, to dziś u boku Karola to ona stoi na czele monarchii. W tym małżeństwie było nas troje. To słynne zdanie wypowiedziała księżna Diana w wywiadzie dla Panoramy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Choć wszyscy wiedzieli, że Karol od lat kocha Kamilę, to po raz pierwszy usłyszeli o tym głośno u źródła. Diana wywołała medialną burzę, otwarcie przyznając, że nieudane małżeństwo doprowadziło do jej problemów emocjonalnych. Przez naród przetoczyła się fala współczucia i solidarności z królową ludzkich serc. Jak Karol mógł wybrać Kamilę, zastanawiali się wszyscy. To Diana była księżniczką jak z bajki. Piękną, subtelną, ciepłą i empatyczną. Kamila mogła co najwyżej zasłużyć na obraźliwe przydomki, takie jak czarownica, wampirzyca czy Rottweiler, jak nazywała ją sama Diana. A jednak od początku lat siedemdziesiątych Karol kochał już tylko ją. Poznali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku przez wspólną znajomą. Karola z miejsca wręcz oszołomiła ta pewna siebie, inteligentna i dowcipna dwudziestoczterolatka. Karol był raczej nieśmiały i wstydliwy, a problem polegał na tym, że kobiety w jego towarzystwie przytłoczone jego tytułami stawały się dokładnie takie same. Kamila była inna. Potrafiła zrzucić z Karola jego formalizm, trącając go łokciem, puszczając do niego oko i żartując ze wszystkiego i z wszystkich. Pierwsze zdanie, jakie wypowiedziała do Karola, dotyczyło wspólnej przeszłości ich rodzin. Powiedziała mu, że jej prababka, Alice Keppel, była kochanką jego prapradziadka, króla Edwarda siódmego. Zresztą ta historia jest dosyć ciekawa, ponieważ niektórzy poszukiwacze sensacji domniemywali nawet, że Alice Keppel urodziła królowi córkę, Sonię, czyli babcię Kamili. To oznaczałoby, że Karol i Kamila są ze sobą blisko spokrewnieni. I nawet jeżeli ta historia nie jest prawdą, to tak czy inaczej mają wspólnego przodka, hrabiego Cavendisha, co czyni ich kuzynami dziewiątego stopnia. Badacze genealogii Kamili odkryli także jej pokrewieństwo z Madonną, Celine Dion, a także z Angeliną Jolie. No cóż, okazuje się, że świat jest naprawdę mały.
Nie ma pewności, że Karol zakochał się od pierwszego wejrzenia, ale na pewno zaiskrzyło już podczas pierwszego spotkania i oboje chcieli spotykać się dalej. Romans rozkwitał z dala od mediów i trwał przez rok. Po tym czasie Karol wyjechał, by odbyć kilkumiesięczną służbę w marynarce wojennej, pozostawiając Kamilę bez żadnych deklaracji na przyszłość. Ona była rozczarowana takim obrotem wydarzeń, liczyła na zaręczyny, ale Karol nie był gotowy na tak poważny krok. Dlaczego się nie zdecydował? Biografowie przedstawiają kilka powodów. Po pierwsze, Kamila nie miała najlepszej opinii. Uważano ją za osobę niezbyt cnotliwą, o dość swobodnych obyczajach. Prawdopodobnie również z tego powodu rodzina królewska nie była jej przychylna. Przyjaciel, wuj, a zarazem mentor Karola, Lord Mountbatten, nie miał nic przeciwko romansowi księcia, ale jeśli chodzi o małżeństwo, polecił mu poszukanie skromnej i łagodnej dziewicy. Karol nie chciał zawieść rodziny i postawił na pierwszym miejscu swoje obowiązki względem korony. Wartości, które wpajano mu przez lata, były przeszkodą dla jego związku z Kamilą. Rozum podpowiadał mu jedno, ale serce drugie. Ostatecznie, bardzo rozdarty, wyjechał wypełniać swoje wojskowe obowiązki, ale Kamila nie chciała dłużej czekać i w ekspresowym tempie przyjęła oświadczyny swojego byłego chłopaka Andrew Parker Bowlesa i równie szybko wzięła z nim ślub. Mimo to ona i Karol nigdy nie stracili się z oczu. Karol był kimś w rodzaju przyjaciela rodziny. Z mężem Kamili regularnie grywał w polo, a nawet został ojcem chrzestnym ich pierworodnego syna Toma. Wkrótce stało się jasne, że uczucie między Kamilą i Karolem prawdopodobnie nigdy nie wygasło i wybuchło na nowo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Spotykali się przez cały okres narzeczeństwa Karola z Dianą, która miała dowiedzieć się o wszystkim na chwilę przed ślubem. Było jednak za późno, by wszystko odwołać. Przez kolejne lata Brytyjczycy obserwowali rozpadające się małżeństwo księcia i księżnej Walii. W międzyczasie opinią publiczną wstrząsały kolejne afery, które niszczyły wizerunek monarchii. Najpoważniejszą z nich była Camilla Gate z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy do mediów wyciekły zapisy prywatnych rozmów Karola z kochanką, w których pozwalali sobie na swawolne żarty, o które nikt wcześniej nie posądziłby Karola. Oczywiście jego chęć bycia tamponem Kamili jest kwintesencją tego, o czym mówię. Później słynny wywiad Diany, na który zresztą Karol postanowił odpowiedzieć, ale jego narracja nie była zbyt przekonująca. Ostatecznie ta medialna przepychanka doprowadziła małżeństwo do rozwodu, choć sprawy przybrały jeszcze bardziej dramatyczny obrót, kiedy zaledwie rok później Diana zginęła tragicznie w Paryżu.
Jej śmierć doprowadziła do największego kryzysu w historii monarchii brytyjskiej. Zrozpaczeni wielbiciele zmarłej księżnej obwiniali o jej śmierć rodzinę królewską, a przede wszystkim Karola i Kamilę. Wtedy prawdopodobnie nie było bardziej znienawidzonej kobiety od niej. Dla Karola odcięcie się od tej relacji, tego związku, mogło być najlepszym i jednocześnie najprostszym wyjściem z sytuacji. Ale jak się okazało, on nie miał zamiaru rezygnować z tej miłości. Mało tego, nie wystarczał mu już potajemny związek. Jego marzeniem było pokazanie Kamili światu. Należało jedynie poczekać na odpowiedni moment, co jednak wiązało się z tym, że Kamila przez kilka kolejnych lat musiała znosić większe bądź mniejsze upokorzenia. Przede wszystkim nie była lubiana przez paparazzich, którzy jeździli za nią w poszukiwaniu jak najmniej korzystnego ujęcia. Oskarżano ją także o nieudolne próby upodabniania się do księżnej Diany. Kamila nie mogła także liczyć na aprobatę rodziny królewskiej. Królowa Elżbieta, książę Filip, a także ukochana babcia Karola, królowa matka, nie chcieli widzieć jej podczas oficjalnych uroczystości towarzyszącej Karolowi. Wszyscy odrzucili także zaproszenie na pięćdziesiąte urodziny Kamili. Przez długi czas ta sytuacja nie ulegała zmianie, a Kamila wciąż była nikim więcej niż potajemną kochanką księcia. Jednak w dwutysięcznym roku doszło do przełomu. Mianowicie Karol w swojej rezydencji zorganizował prywatne przyjęcie urodzinowe dla króla Konstantyna Greckiego. Kamila pełniła wówczas obowiązki pani domu. Mimo że książę Filip po raz kolejny dał wyraz swojemu niezadowoleniu i zbojkotował wydarzenie, to królowa Elżbieta postanowiła się pojawić. Dopiero wtedy obie panie oficjalnie się zapoznały, a ich czterdziestosekundowa rozmowa była podobno dość niezręczna. Mimo to pierwsze lody zostały przełamane, a kolejne spotkania przebiegały w coraz przyjaźniejszej atmosferze. Znaczący przełom nastąpił w dwa tysiące czwartym roku, kiedy Karol miał już wyraźnie dość królewskiego protokołu, którego wytyczne ubliżały jego partnerce. Otóż postanowił zbojkotować ślub córki księcia Westminsteru, kiedy stało się jasne, że mają siedzieć osobno. Kamila miała być odesłana do innego skrzydła katedry. Królowa miała już tego dość i postanowiła wreszcie wyrazić zgodę na ich ślub. Ta decyzja wydawała się jej najrozsądniejszym wyjściem z sytuacji, tym bardziej, że w ostatnim czasie Kamila cieszyła się całkiem dobrą prasą, ale co jeszcze ważniejsze, udało jej się zaskarbić sympatię synów Karola, czyli Williama i Harry'ego. Chłopcy deklarowali publicznie pełną akceptację dla związku ich ojca z Kamilą i zapewniali, że cieszą się ich szczęściem. Przynajmniej tak przedstawiano nam sytuację w okolicach dwa tysiące piątego roku. Dziś jednak skłócony z rodziną książę Harry przedstawia nam inną wersję wydarzeń.
Przyznał, że razem z Williamem chcieli szczęścia osobistego dla ojca i zapewnili go także, że ciepło przywitają Kamilę u jego boku. Postawili jeden warunek. Nie chcieli, żeby brał z nią ślub. Uważali, że w ten sposób wywoła niepotrzebne kontrowersje i sprowokuje prasę do rozgrzebywania na nowo wątku księżnej Diany i do porównań obu kobiet. Karol te obawy skwitował jedynie milczeniem, ponieważ małżeństwo było jego głównym celem. Harry wyjaśnia także, w jaki sposób Kamila wywalczyła sobie przychylność prasy, nastawionej do niej dotąd bardzo wrogo. Otóż miał za tym stać specjalista od P R-u wynajęty dla Kamili przez Karola. Jego głównym zadaniem było ocieplanie jej wizerunku za wszelką cenę. Kamila udostępniała mu szczegóły swoich prywatnych rozmów z książętami Williamem i Harrym, rzecz jasna bez ich zgody i wiedzy. On z kolei sprzedawał je prasie, kreując obraz kochającej się, patchworkowej rodziny. Harry nosi w sobie tak głęboką niechęć do Kamili, że w swojej książce nazywa ją po prostu tamtą kobietą. Przyznaje, że Kamila ratowała swój wizerunek kosztem jego wizerunku. Chodzi o sytuację, kiedy siedemnastoletni Harry został bohaterem niepochlebnego artykułu, w którym dziennikarka wprost posądziła go o uzależnienie od narkotyków. Okazuje się, że wcześniej Karol i Kamila zostali poinformowani, że artykuł wkrótce się ukaże. Mogli wówczas zainterweniować i ochronić Harry'ego przed powszechną krytyką, tym bardziej, że artykuł napisany był mocno na wyrost. Jednak nie zrobili tego, ponieważ wspomniany już specjalista od P R-u zasugerował, że artykuł rzeczywiście jest krzywdzący dla Harry'ego, ale będzie bardzo korzystny dla nich. Karol przestanie występować w roli niewiernego męża afiszującego się po śmierci żony z kochanką, ale w roli udręczonego, samotnego rodzica, który musi radzić sobie z uzależnionym, problematycznym synem. Zatem wszelkich działań zaniechano, artykuł pojawił się w prasie, a Harry musiał przełknąć tę gorzką pigułkę. Nic dziwnego, że poczuł się oszukany i zdradzony. William, świadom całej sytuacji, okazał mu pełne zrozumienie i wsparcie. A zatem uśmiechnięte twarze obu książąt podczas ślubu Kamili i Karola miały być tylko spektaklem na potrzeby prasy. Harry przyznał, że podczas ceremonii towarzyszyły mu dwie myśli. Chciał, by jego ojciec był szczęśliwy, ale pragnął też szczęścia dla Kamili, bo jak sądził, szczęśliwa będzie mniej groźna. Ten tak długo wyczekiwany ślub odbył się dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Karol i Kamila, zakochani od trzydziestu czterech lat, mogli być wreszcie naprawdę razem. Panna młoda jako żona następcy tronu powinna otrzymać tytuł księżnej Walii, jednak jako że w ten sposób tytułowano księżną Dianę, to postanowiono zrezygnować i przyznać jej tytuł księżnej Kornwalii, tak by nikt nie poczuł się urażony.
Rankiem w dniu ślubu Kamila była bardzo zestresowana. Bała się, że poddani zignorują jej ślub i nikt nie przyjdzie, by jej pomachać. Obawy okazały się bezpodstawne, ale nerwy były tak silne, że Kamila najpierw nie chciała wyjść z łóżka, a kiedy niemal siłą ją z niego ściągnięto, omyłkowo założyła buty nie do pary. Zorientowała się dopiero w drodze do samochodu. Pewnym zaskoczeniem był fakt, że na ślubie nie pojawiła się Kate Middleton, wówczas już oficjalna dziewczyna Williama, ciesząca się dużą popularnością. Kamila podobno nie życzyła sobie jej obecności, by nikt nie odbierał jej tego dnia uwagi. Plotka głosi, że Kamila nie była entuzjastką związku Williama i Kate. Autorka Ewa Grippa w swojej książce opisuje złe stosunki na linii Kamila-Kate Middleton. Przyszywana teściowa nie miała ochoty być wspierającą przyjaciółką dla debiutującej na dworze dziewczyny, lecz przy każdej nadarzającej się okazji miała podkładać jej kłody pod nogi. Kiedy William zakochał się w Kate, określiła ją jako nieodpowiednią dla księcia. Nazywała ładną, ale pozbawioną charakteru i klasy. Nie przepadała za rodziną Middletonów. Swoje pierwsze spotkanie z rodzicami Kate porównała do sytuacji rodem z komedii pod tytułem Poznaj moich rodziców. Jeżeli nie mieliście okazji widzieć tego filmu, to tylko nadmienię, że Kamila tym samym uznała rodziców Kate za niezbyt okrzesanych. Uważała, że Kate, wywodząca się z klasy średniej, nigdy nie zrozumie, jakich poświęceń wymaga bycie królową. Dziś podczas oficjalnych wystąpień, gdy obie panie pokazują się razem, nie dopatrzymy się cienia wrogości pomiędzy nimi, wręcz przeciwnie, w swoim towarzystwie czują się bardzo swobodnie i doskonale uosabiają dwa pokolenia brytyjskiej monarchii. Po śmierci królowej Elżbiety na tronie brytyjskim zasiada jej syn jako król Karol trzeci, a u jego boku stoi królowa małżonka Kamila. Karol postawił na swoim, nigdy nie poddał się w walce o swoją wielką miłość i wbrew wszelkim przeciwnościom doprowadził ją do godności królowej. Dziś podkreśla się przede wszystkim pozytywne cechy królowej i jej dobroczynny wpływ na Karola. Dopiero przy niej odnalazł spokój i radość spełnienia swoich królewskich obowiązków, ponieważ Kamila usuwa się w cień, pozwalając mu błyszczeć. Nie musi już z nikim walczyć o uwagę mediów, jak niegdyś miało to miejsce z Dianą. Kamila doskonale wpisuje się w świat Karola i bez wątpienia jest jego bratnią duszą. On podczas publicznych wystąpień nazywa ją zawsze swoją kochaną żoną. Oboje pasjonują się ogrodnictwem. Kamila przyznała, że gdyby jej pozwolono, spędzałaby w ogrodzie cały dzień, codziennie. Żartuje, że uwielbia brudzić sobie ręce, a najchętniej w ubłoconych kaloszach. Wieś to przestrzeń, w której czuje się najlepiej. To tam odnajduje spokój i wytchnienie od pracy. A należy podkreślić, że jest jednym z najciężej pracujących członków rodziny królewskiej. Patronuje ponad dziewięćdziesięciu fundacjom oraz bierze udział w ponad trzystu wydarzeniach rocznie.
Wspiera organizacje zajmujące się bezdomnymi zwierzętami i nie chodzi wyłącznie o patronat, ale o czynną pomoc, bowiem królowa adoptowała kilka psów. Jest wielką miłośniczką zwierząt i bardzo emocjonalnie reaguje na ich krzywdę. Kamila wspiera także osoby starsze oraz dzieci chore i niepełnosprawne. Pomaga kobietom, które doświadczyły molestowania seksualnego lub przemocy domowej. Kamila weszła do rodziny królewskiej jako niespełna sześćdziesięciolatka i w tym wieku rozpoczęła zupełnie nowy, trudny etap życia. Musiał to być dla niej spory szok i z pewnością tęskni trochę za czasami, kiedy mogła robić dokładnie to, na co miała ochotę. Dziś jest nieustannie obserwowana i choć wymaga się od niej należytej powagi w sytuacjach publicznych, to jej dowcipna i pogodna natura niekiedy daje o sobie znać i możemy wtedy obserwować Kamilę próbującą bezskutecznie powstrzymywać śmiech. Tak było na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy mucha niespodziewanie przerwała przemówienie księcia Harrego, czy podczas podróży do Kanady z mężem w dwa tysiące siedemnastym roku. Kamila panicznie boi się latania samolotami, szczerze tego nie znosi, a mimo to lata co drugi dzień. Częste podróże są nieustanną częścią jej życia. Jest powszechnie chwalona za bezpośredniość, łatwość w nawiązywaniu kontaktów, serdeczność i pewną naturalność w kontaktach z ludźmi. Jest gadułą, co z pewnością jej pomaga. Tę cechę, jak sama przyznaje, wyniosła z domu rodzinnego, w którym rodzice wymagali od niej i jej rodzeństwa umiejętności prowadzenia rozmowy z każdym, kto zaglądał do ich domu. Nawet kiedy przychodzili do nich najnudniejsi sąsiedzi w okolicy, Kamila była sadzana wspólnie z nimi, a jej zadaniem było zagadywanie gości. Historia Kamili i Karola jest dowodem na to, że prawdziwa miłość przetrwa wszystko. Oczywiście najbardziej szkoda w tym wszystkim Diany, która także kochała swojego księcia i weszła w ten związek z pełną ufnością. Los okazał się jednak dla niej okrutny i dlatego Karol i Kamila także musieli ponieść tego konsekwencje. Lata cierpliwego oczekiwania doprowadziły ich w końcu do miejsca, w którym są dzisiaj. To już koniec na dziś. Dziękuję Wam za uwagę. Jak zawsze będę bardzo wdzięczna za Wasze reakcje. Wasza aktywność pomaga mi podnosić oglądalność tego kanału, więc jeśli Waszym zdaniem treści prezentowane tutaj są warte obejrzenia i polecenia, to zachęcam Was do zostawiania łapek bądź komentarzy. Polecajcie mi tematy odcinków, które macie ochotę u mnie obejrzeć, ponieważ bardzo lubię korzystać z Waszych pomysłów. Ten odcinek także jest Waszą rekomendacją. Tymczasem pozdrawiam i do usłyszenia.